I jest wszystko w porządku. Nieźle tutaj ruszył Salomon Rym, ale już oddał prowadzenie. Kto tam idzie tak ostro do przodu? To poszedł Adamit. Adamit prowadzi, na drugim miejscu Salomon Rym. Mamy do celownika jeszcze tysiąc czterysta metrów. No teraz Salomon Rym wyszedł ponownie na prowadzenie. Blisko tam jest także Celentano. No, ciasno jest w tej czołówce. Tam przepycha się do przodu również External Power. tysiąc dwieście metrów do celownika. Za chwilę konie wejdą w zakręt. W środku Adamit, blisko niego Bavariya Rym, także Salomon Rym. Dwa konie ukraińskie w czołówce. Jest tam External Power, a za stawką galopuje Dark Bullet, który tracił, stracił start. Z tyłu również Donia Exaltacja. Tymczasem na froncie Salomon Rym, blisko niego Adamit. Te dwa konie przed wyjściem na prostą. Do przodu przesunął się również Moonraker. Jest również tutaj klacz w czołówce Blue Sash. Konie będą finiszowały ławą. Tam próbuje przy kanacie zyskać nieco terenu Silver Run. I on właśnie poszedł pięćset metrów przed celownikiem, rozpoczął ucieczkę. Tymczasem polem kapitalnie tutaj finiszuje do niego Blue Sash. Blue Sash i pół prostej, ona już jest pierwsza, prowadzi zdecydowanie. Blue Sash, dwieście metrów do celownika, jeszcze powiększa przewagę. Tam przy kanacie próbuje finiszować Silver Run. W walce jest również Moonraker, ale od pola dobrze galopuje External Power i za chwilę celownik Blue Sash, External Power na trzecim miejscu Silver Run, a czwarty skończył Moonraker. Ostatni będzie Celentano.